Pomieści 160 litrów zupy, która trafia dziennie na stołówkę Górnośląskiego Towarzystwa Charytatywnego w Katowicach. Ponad 20-letni kocioł, który służy potrzebującym mimo starań, musi skończyć swój pożyteczny żywot.
Tu przychodzi po 300 osób na obiad, a on cieknie. Musimy nawet cały czas wycierać co chwilę, naprawdę.
Bo bez niego kuchnia może przestać istnieć. Dietmar Bremer, przewodniczący Górnośląskiego Towarzystwa Charytatywnego, przyznaje, że na nowy kocioł pieniędzy nie ma. Potrzeba 18 tysięcy złotych. Dlatego rozpoczęła się zbiórka, która ma pomóc w uratowaniu jadłodajni dla najuboższych.
Są ludzie głodni, biedni, wykluczeni, prawda, którzy czekają na ten obiad od 30 lat i nie było ani jednego dnia, że nie wydaliśmy posiłków. No dlatego też teraz jesteśmy w takiej krytycznej sytuacji.
Górnośląskie Towarzystwo Charytatywne założone zostało pod koniec lat 80. Wydaje posiłki dla bezrobotnych, bezdomnych i ubogich. Rocznie to ponad 120 tysięcy posiłków. Towarzystwo organizuje również co roku Wigilię dla bezdomnych, na której gości około 1000 osób.